Witamy w Zespole Szkół Chemicznych i Przemysłu Spożywczego imienia generała Franciszka Kleeberga w Lublinie. Chemik to szkoła kształcąca w atrakcyjnych zawodach poszukiwanych na rynku pracy oraz w liceum ogólnokształcącym przygotowującym do podjęcia dalszej nauki.
W skład naszej szkoły wchodzą dwunaste Liceum Ogólnokształcące, Technikum Chemiczne, Technikum Przemysłu Spożywczego, Branżowa Szkoła Spożywcza pierwszego stopnia oraz Branżowa Szkoła Spożywcza drugiego stopnia.
Posiadamy liczne osiągnięcia w finałach olimpiad i konkursów. Zapraszamy do zapoznania się z ofertą edukacyjną naszej szkoły.
Kształcimy w dwunastym Liceum Ogólnokształcącym w klasie z rozszerzeniami biologia, chemia lub geografia, język angielski. Kształcimy w Technikum Chemicznym w zawodach technik analityk z innowacją analiza medyczno-kryminalna, technik technologii chemicznej z innowacją ratownictwo chemiczne w straży pożarnej oraz w zawodzie technik optyk. Kształcimy w Technikum Przemysłu Spożywczego w zawodzie technik technologii żywności z innowacją produkcja wyrobów cukierniczych z elementami dietetyki. Zapraszamy także do Branżowej Szkoły Spożywczej pierwszego stopnia, gdzie kształcimy w zawodach piekarz i cukiernik. Absolwentów Branżowej Szkoły Spożywczej pierwszego stopnia zapraszamy do kontynuowania nauki u nas w Branżowej Szkole Spożywczej drugiego stopnia w zawodzie technik technologii żywności.
Szczegóły oferty na naszej stronie internetowej w w w kropka z s c h i p s kropka lublin kropka e u, telefon osiemdziesiąt jeden czterysta czterdzieści dwa dziewiętnaście dwadzieścia.
Zapraszamy!